Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie po raz pierwszy w tym nowym roku. Dlatego życzę Wam wszystkiego najlepszego, by ten rok był rokiem spokoju, spełnienia i zdrowia przede wszystkim. Zima jest, dlatego tak sobie pomyślałam, że dzisiaj powiem sobie o zimowych otulaczach. Powiem Wam, że ja w tym roku stałam się strasznym zmarzlakiem. Nie wiem, z czego to wynika, ale uwielbiam warstwy i uwielbiam właśnie coś, co gdzieś tam w jakiś sposób mnie po prostu dogrzeje. Dlatego chciałam Wam pokazać dzisiaj propozycję swetrów, które są polskiej marki, marki Fobia. Bardzo serdecznie Wam tę markę polecam, dlatego że znajdziecie tam naprawdę mnóstwo fantastycznych propozycji w naturalnych, neutralnych kolorach, w szarościach, w beżach, w czerniach, ale także znajdziecie piękne, żywe, dostarczające właśnie teraz, tak szczególnie potrzebnej zimą, pozytywnej energii. I naprawdę macie tutaj bardzo duży, duży wybór, bo przede wszystkim są to swetry, które bardzo się dobrze noszą, nie mchacą się, naprawdę dają takie super ciepełko, są bardzo komfortowe, bo nie gryzą, a dla mnie to jest w ogóle po prostu kwestia numer jeden. Ja nie znoszę swetrów, które gdzieś tam po prostu w jakiś sposób drażnią. Te naprawdę są fantastyczne. Jest i kaszmir, jest wełna, są produkty z merynosa, naprawdę, naprawdę fantastyczne. Znajdziecie tutaj i sukienki, i tuniki w pięknych kolorach, no właśnie takiej malachitowej zieleni, tak jak macie na zdjęciu po lewej stronie. Tu akurat są propozycje właśnie te kaszmirowe, z wełny, także z merynosa. Mogą to być i długie kardigany, mogą być i kardigany krótsze. Ja jeszcze tam troszeczkę dalej przedstawię Wam właśnie takie kardigany <laughs> krótsze i na przykład zapinane na guziki.
Tutaj w tych propozycjach znajdziecie też takie swetry bardzo grubo tkane. One naprawdę dają bardzo duże ciepło. W zasadzie te, które tutaj macie po środku, ja na wiosnę wykorzystywałam je jako płaszcz, bo naprawdę ciepło dają ogromne. To są tak zwane chunky swetry, właśnie te takie grubo tkane i też w wielu kolorach. To nie tylko będą właśnie takie kolory bazowe, ale i fiolety, i zielenie, i piękne niebieskości, i piękne róże. I tak naprawdę, jeżeli mamy nawet jakiś tam, wiecie, chłodniejszy trochę dzień latem, a też się takie zdarzają, no to jak najbardziej można je także wykorzystać właśnie w takich stylizacjach. No i właśnie tutaj macie taki przykład też bardzo fajnego kardiganu krótszego. Teraz zresztą są bardzo modne właśnie takie krótkie kardigany, one są takie trochę oversize'owe. Znajdziecie też kamizele, które, to już chyba nawet wcześniej parę razy o tym mówiłam, to jest właściwie taki jeden z naprawdę mocnych trendów tego sezonu, właśnie kamizele. Fantastyczne swetry we wzory, tak jak tutaj na środkowym zdjęciu. Także swetro, sukienki, takie tuniki, tutaj też u Fobii znajdziecie, które mają takie piękne norweskie wzory. No i poncho, które bardzo mi się podoba, jest świetnym elementem uzupełniającym stylizację, zresztą też naprawdę przepięknym tutaj kolorze. Zresztą to są takie trochę tu mieszane zielenie. To jest świetna propozycja na przykład dla typów letnich, na przykład dla soft summer, deep właśnie w takim głębszym kolorze, albo na przykład dla też takiego typu nie letniego, tylko zimowego, zimowego cool na przykład. Więc tutaj, jeśli też szukacie czegoś pod kątem analizy kolorystycznej, typu, który reprezentujecie, to naprawdę tutaj znajdziecie wiele propozycji. No a poza tym w tym roku pojawiły się też świetne czapy albo z kominem, który daje takie ciepło wokół szyi i albo czapka wraz z szalem. Ja na przykład muszę mieć czapkę na głowie, nie ruszam się w ogóle zimą bez czapki, dlatego że jak nie mam czapki, to mi jest już wszędzie po prostu wtedy zimno. No ale oczywiście jeszcze, jeśli na przykład lubicie góralskie klimaty, takie folkowe, To będzie fajny element do takiej właśnie trochę też stylizacji folk, etno. To oczywiście takie góralskie klimaty znajdziecie u Kaśki Gąsienicowej. Znajdziecie tam i swetry, i chusty, i czapki, i opaski, znajdziecie też koszyki. Więc piękne wyroby z podsia samiuśkich gór i naprawdę cudownie wykonane, bo to jest wszystko ręczna robota. No i tak jak widzicie, tutaj są i to zdjęcie po lewej stronie to jest w ogóle tunika, sukienka, można ją właśnie w taki sposób nosić. Są różne warianty swetrów, bo macie i piękną kamizelkę taką z haftem pod szyją, macie i długi kardigan też zapinany na guziki i swetry, kardigany zapinane na guziki krótsze, tak jak tutaj widać. I to są oczywiście wszystko wyroby wełniane, wełna owcza i ręcznie zdobione przez Kasieńkę. Oprócz tego oczywiście cudowne wełniane chusty o bardzo dużym rozmiarze, chusty w piękne te góralskie wzory, też fajne ocieplacze, bo i getry, i takie rękawice na ręce, takie ocieplacze. Także fajne opaski zamiast czapki, jeśli ktoś tak za bardzo czapek nie lubi, to ta opaska naprawdę, uwierzcie mi, że daje bardzo dużo ciepła. I też koszyk na zimę, czemu nie? To też może być fantastyczne uzupełnienie stylizacji. No a oprócz tego oczywiście inne gadżeciki, które sprawią wiele przyjemności w zimowe wieczory z dobrą taką zimową herbatką, bo fajne kapciochy, które się świetnie nosi w domu. No i także jak widzicie na przykład też pięknie haftowane ręcznie rękawiczki. Ja te marki bardzo dobrze znam, zresztą jeśli śledzicie mnie na Instagramie czy Facebooku, to są właśnie moje przykładowe stylizacje. Tutaj oczywiście są różne wersje swetrów od Fobii. Kocham, naprawdę kocham te swetry i z całego serca Wam je polecam, bo to jest coś, co ja przetestowałam, a wiecie, że ja zawsze polecam też to, co bardzo dobrze znam, co sama noszę, i co lubię nosić i naprawdę jest to są to elementy mojej szafy, mojej garderoby. No i także właśnie i chusty, i czapki z szalami, i koszyki od Kasi Gąsienicowej. Więc to są takie fajne rzeczy, które naprawdę polecam Wam do wykorzystania do zimowych, pięknych stylizacji. Takie właśnie propozycje miałam dla Was na dzisiaj. Spotykamy się za 2 tygodnie. O czym będziemy mówić? Myślę, że powiemy sobie o kolorze roku, który jest przepiękny i myślę, że podsunę Wam też jakieś pomysły na to, jak ten kolor można wykorzystać. Na dzisiaj to wszystko. Życzę Wam dobrego tygodnia, no i oczywiście widzimy się ponownie za 2 tygodnie.